Cześć, nazywam się Inna i ja w ogóle nie miałam tutaj być. W ogóle. Nie myślałam, że w 35 będę miała taki potężny problem z plecami. Jednego dnia nagle zaczęły boleć mi plecy. I to było bardzo niepokojące, bo w ogóle pierwszy raz w życiu, po raz pierwszy w życiu coś takiego odczułam. Oczywiście na NFZ trafić nierealnie. Jakaś fizjoterapia, to powiedzieli mi jakby kilka lat. No i szukałam nagle miejsca, gdzie mogę po prostu coś zrobić z tym, żeby w 35 nie chodzić po prostu jak stary dziadek. Konsultacja była dla mnie zaskoczeniem. Najpierw w ogóle nie mogłam zrozumieć, jak to badanie odbywa się, ale w końcu zrozumiałam, że tak, ja stoję tak i tak, robię to i to i że wszystko jest tak klarownie wytłumaczone dla mnie, jak w ogóle ciało działa, dlaczego ja mam tutaj napięcie, tam napięcie, dlaczego ja mam to i tak, to i tak dalej. W ogóle naprawdę ja nie myślałam jakoś o jakiś osobliwy sposób na temat tej konsultacji, ale była naprawdę zaskoczona z profesjonalizmu pana specjalista i w ogóle o tego, co on odkrył w moim ciele. Już kilka tygodni tutaj zajmuję się i podoba się mi moja Ania, bo ona jest super, ona tak naprawdę prowadzi te zajęcia. Tutaj naprawdę mogę powiedzieć indywidualne podejście. Podoba się mi jakieś takie szczegóły, że dostaję wody, że jest czysto, że jest przyjemnie, że nikt nie patrzy na mnie, że jestem, o Boże, jakaś chora, stara kobieta, a naprawdę jakby tu cenią każdą osobę i te indywidualne podejście, że zmieniamy ten schemat pracy, tak, że na początku było jedno zajęcie, potem było znowu badanie, potem znowu zmieniamy, dopasujemy, że jest zajęcia stacjonarne tutaj jakby z maszynami, jest masaż. Ciągle jest takie polecenie, co ja bym mogła jeszcze w domu zrobić. No i oczywiście sam budynek, tak, bo on jest super, mega arystokratyczny, stary, z historią i tak dalej. Wchodzisz tutaj, jakby wchodzisz po prostu na terapię, ale naprawdę budynek jest niesamowite piękny. Ale nie wiem, czy to jest <laughs> ważne, ale dla mnie tak. Ludzie, którzy nie mają jakiegoś bólu i nie mają problemu, myślą, że to nie dla nich, że to u nich wszystko w porządku, ale potem przyjdzie nagle jeden moment, kiedy zmieni się wszystko. I ja bym polecała dla każdej osoby, w każdym wieku, po prostu przyjść na takie wstępne badanie, zrozumieć, czy prawidłowo funkcjonuje ciało, czy wszystko jest w porządku, żeby potem nagle w 35 czy w 30 nie było takiego coś, jak ja mam, że po prostu podmiałam córkę i mam taki problem i ja nie chcę, żeby to było na całe życie. Po prostu dla każdej osoby, która teraz pracuje z telefonem, pracuje w biurze na siedząco, ja myślę, że takie wstępne badania, chociażby zrozumieć, co z tobą odbywa się, tak, to jest podstawa. I to nie jest jakiś magiczny lek, który w jeden moment zadziała. Ja rozumiem, że to jest proces, ale ja już idę i rozumiem, że to dla mnie jest, tylko dla mnie i dla mojego organizmu, dla mojego ciała.